Jezus powiedział: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Mam także inne owce, które nie są z tej owczarni, i te muszę przyprowadzić i będą słuchać głosu mego. I nastanie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego miłuje mnie Ojciec, bo ja życie moje oddaję, aby je potem znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz ja od siebie je oddaję. Mam moc je oddać i mam moc je znów odzyskać. Taki nakaz otrzymałem od mojego Ojca. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, od kilku niedziel tych wielkanocnych podejmujemy temat rozpoznania Jezusa. Przyglądamy się, jak to uczniowie rozpoznawali bądź nie rozpoznawali Jezusa. To jest bardzo istotne, byśmy rozpoznali zmartwychwstałego, byśmy nie wzięli za zmartwychwstałego Chrystusa kogoś innego albo czegoś innego, jakiejś idei, jakiejś prawdy religijnej, tylko żebyśmy spotkali się z żywym, zmartwychwstałym Chrystusem. I widać, jak Jezusowi na tym zależy. Pamiętacie, kochani, mówiliśmy o tym, jak to pokazywał ręce, jadł przy nich kawałek ryby, rozmawiał, zachęcał, dotykajcie mnie, żebyście mnie rozpoznali, żeby ta cała wasza religijność nie poszła gdzieś w zły tor. I dzisiaj mamy podobną sytuację, kiedy Jezus się sam przedstawia. On mówi, kim ja jestem, żebyście wiedzieli, kim ja jestem, żebyście właśnie mnie odkryli. Mówi te słowa, ja jestem dobrym pasterzem. Przyszło mi do głowy, uświadomiłem sobie jakoś, że Jezus niejednokrotnie się tak przedstawiał, mówiąc o sobie, kim On jest. Kim On jest, żebyśmy się nie pomylili, kto do nas przyszedł. Więc powiedział dzisiaj, ja jestem dobrym pasterzem. W innym miejscu powiedział, ja jestem bramą, jestem bramą owiec. W innym miejscu powiedział, ja jestem zmartwychwstanie i życie. W jeszcze innym miejscu powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Być może są jakieś jeszcze inne takie fragmenty, te sobie przypomniałem. Ja jestem dobrym pasterzem, bramą, zmartwychwstanie i życie, drogą, prawdą i życiem. Proszę zwrócić uwagę, że Jezus nigdy nie mówi, ja jestem waszym doradcą w trudnych sytuacjach.
Mówię to, proszę Państwa, jeszcze raz, bo jest wiele rozczarowań, że przyszedłem do kościoła, przyszłam do kościoła, a Kościół mi nie pomógł. Ale my, księża, nie jesteśmy często od tego. My się nawet na wielu rzeczach pedagogicznych, jakichś tam związanych z życiem seksualnym po prostu nie znamy. A ludzie wiedzą, niech mi ksiądz da radę. Ja mówię, że my nie dajemy rady. Jesteśmy od rad. Jakąś możemy dać, ale to jest bardzo ryzykowna sprawa. My jesteśmy od formacji, przewodniczenia, od prowadzenia owiec do bramy, którą jest Jezus Chrystus. Chrystus nie mówi, ja jestem doradcą w sprawach damsko-męskich. Proszę Państwa, ja rozumiem, że taki czas, ale ile ja listów dostaję, żeby dopasować chłopaka do dziewczyny, dziewczynę do chłopaka i pomóc im się zejść. Ja nawet bym to spróbował zrobić, tylko żebym miał list z nieba, że oni mają być ze sobą. Bo ja mogę im za dobrze doradzić, oni się mocno zejdą, a po pół roku dostanę list i po co ksiądz go do mnie przykleił? Więc to są sprawy... Jezus nie mówi, ja jestem towarzystwem ubezpieczeniowym. Jak tobie będzie źle, to ja ci wtedy pomogę. Ja cię pocieszę, ja ci wypłacę jakąś, jak towarzystwo ubezpieczeniowe. Jak się spalisz, to ci wypłacimy pieniądze. Jezus tego nie mówi. Jezus mówi, jestem dobrym pasterzem, jestem bramą, jestem zmartwychwstaniem i życiem, jestem drogą, prawdą i życiem. Jezus mówi, jestem dobrym pasterzem i od razu podaje, co to znaczy dobry pasterz, bo pasterz owce swoje, życie swoje oddaje za owce. Jest Chrystus dobrym pasterzem, bo nas dobrze prowadzi. Jezus doskonale wiedział, że będzie dużo na jego temat oszczerstw i kłamstw i buntu i zniechęcenia, że będą ludzie mówili, on postradał zmysły, to jest po prostu od Belzebuba uczeń, on nas źle prowadzi, to jest... Te słowa Jezusa szczególnie mocno brzmią dzisiaj w czasie takiej kontestacji Kościoła, dokąd nas Kościół prowadzi, nie zezwalając na in vitro, a na antykoncepcję, nie zezwalając na rozwody, każąc ludziom się męczyć ze sobą do końca życia, sprzeciwiając się wychowaniu seksualnemu. Dokąd Kościół prowadzi? Proszę zwrócić uwagę, jaka jest taka zmasowana krytyka Kościoła, a Jezus mówi, jestem dobrym pasterzem i Kościół, któremu wam daję, jest dobrym pasterzem.
Panie Boże, te moje ślipia weź mi przeczyść, żebym się tym zachwycił, zobaczył Twoją dobroć, Twoją opiekę, tą nieprawdopodobnie głęboką, mądrą, wyprzedzającą moje oczekiwania na 20-30 lat. Dziś może się coś w Twoim życiu stało, dlatego że w 2032 coś będzie wymagało tej ingerencji z tego roku 2009. Jakie to są tajemnice, o których nam się nie śni. My tylko widzimy, wczoraj miał być grill, a padało.
Wieczorem fajny film w telewizji, a mi się telewizor zepsuł. My tyle często widzimy. Maturę widzimy za parę dni, nieszczęście największe na świecie. Za 2,5 roku zapomnimy o tej maturze niektórzy maturzyści. Boże drogi, daj mi to zobaczyć, że jesteś naszym dobrym pasterzem i że Ty mnie znasz. Co mówi szatan? Zapomniał o Tobie Chrystus. Nic go nie obchodzisz. Szatan tak logicznie mówi, przecież on ma 6 miliardów ludzi, to jakby się mógł Tobą przejmować? W Polsce ma 40 prawie milionów, a on Cię zna, paznokcie, włosy, marzenia, tęsknoty, dzieciństwo, zna wszystko i daje to, co najlepsze dla Ciebie. Chryste, otwórz moje oczy, abym mógł Ciebie rozpoznać, poznać Cię i zachwycić się Tobą.